Dzień dobry wieczór, z tej strony, z tej strony Marcin Gałgan oraz przedstawię zaraz mojego gościa specjalnego i chyba zostanie na moim zespole już do końca, ale na początku wyjaśnię wam genezę mojej nieobecności, ponieważ z moim księdzem w parafii trochę się posprzeczaliśmy, ponieważ on nie wierzył, że mój kanał to jest, myślał, że mój kanał to jest po prostu stworzony dla śmiechu i polewki, a to nieprawda.
Szczęść Boże.
Wyjaśniłem mu, w jakich celach ja ten kanał stworzyłem, on w to uwierzył, dlatego też zlecił mi tak jakby przygotowanie poradnika i przypomnienia, jak, co mówić, jak odprawiać pokutę świętą. Przygotowaliśmy sobie dokładnie scenariusz całej pokuty oraz z grzechami, które przygotował przez całe swoje życie, najcięższe grzechy mój współpracownik, współpracownik Zenek Henryk.
Zenek.
Przedstaw się i opowiedz o sobie coś. No.
Dzień dobry, jestem Zenek Henryk.
Dzień dobry.
Jestem biskupem, proboszczem, księdzem, ministrantem, lektorem i papieżem.
No, no widzicie.
Mam sześćdziesiąt lat, nie mam dzieci, bo jestem księdzem. I miałem dzieci, ale mi zabrali i tyle.
Bardzo dobrze, że nie masz dzieci, bo celibat jednak obowiązuje w kościele katolickim. I...
Dławię się.
A to przez te papierosy, no to to jest już kolejny grzech, który możemy dopisać do listy, ponieważ no szkodzisz sobie zdrowiu, naprawdę. Dobra, no to idąc dalej. Oj, chyba muszę maseczkę założyć. Wracając, y, i za chwilę przeprowadzimy y, komunię. Y, nie komunię, ale pokutę. Komunia to już była y, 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 parę, y, chyba z rok temu nawet. Dobrze, dlatego y, widzimy się za chwilę w kościele. I którym to się przełączało, Holender? I tym?
Alt F cztery kliknij.
I, i tak, to, tak ja swoich nauczycieli trollowałem na lekcjach i się z tego jeszcze wyspowiadałem, więc spokojnie. Nie musicie się martwić. O, już wiem, tym. Bez zwłoki przenieśliśmy się do, do kościoła. Za chwilę wejdę do konfesjonału, gdzie czeka już na mnie Zenek Henryk, mój współtowarzysz i współpracownik w tym show biznesie katolickim, rzecz jasna. I, i ze...
Katolicko-rzymskim.
Tak, dlatego już bez zwłoki wchodzimy do konfesjonała. I co się mówi? No po pierwsze, no rozpoczynamy pokutę. Co się mówi?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jestem uczniem klasy wyższej. Przystępuję po raz czwarty do spowiedzi świętej. Obraziłem Pana Boga następującymi grzechami. I teraz mu, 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 młodzi ludzie, którzy to oglądacie, e, e, teraz wyznajecie swoje grzechy.
W takim razie słucham.
Moje grzechy to była przede wszystkim kradzież, cudzołóstwo, czczenie matki i ojca,
O mój, o mój Boże, o mój Boże.
święcenie dnia, yy, branie imienia Pana Boga nadaremno, yy,
No teraz ja... Ja przez ciebie łamię trzecie przykazanie, no nie... Wielkie nieba, któż to widział?
manie cudzych bożów, manie cudzych bożów przede mną, bo zabrałem bliźniemu żonę i dzieci mu też zabrałem.
Ojejku, ojejku.
I mówiłem fałszywe świadectwo o kolegach do kolegów, że jest dzbanem.
Ukradłeś... Ukradłeś świadectwo yy, z paskiem koledze, który jest dzbanem?
Tak, i ojciec dał mu pasa, że zgubił świadectwo.
Niestety musi... Niestety musieliśmy zrobić yy, maleńką przerwę, bo yy, Zenek yy, Henio, yy, Henryk miał yy, maleńką yy, przerwę, musiał zrobić kubkę. Yy, dla...
Jaką gąbkę ja poszedłem po mleko. Dobra, lecimy dalej.
Kolejny grzech kłamstwo.
Dobra, mów.
Yy, no to ty mów.
Nie, bo ja... A, więcej grzechów nie pamiętam, za wszystkie grzechy serdecznie żałuję i obiecuję. Duchowy, duchowy, a, a poprawę, a ciebie, ojcze duchowy, proszę o naukę, pokutę i rozgrzeszenie.
Yy, jako pokutę odmówisz sobie... Zdążyłeś się już wykaszleć, jako pokutę odmówisz sobie... Ja poczekam. Jako pokutę odmówisz sobie trzy razy wierzę...
Masz mówić inne. Jak, jak cię uczyli? W jakimś sanktuarium.
Trzy razy wierzę w Boga. Bóg Ojciec mi y, miłosierdzia, który podjął świat. Y, I teraz ksiądz właśnie mówi tą swoją y, formułkę. Ja niestety nie spamiętałem całe, nie zapamiętałem całej, dlatego wypowiem y, najwa najważniejsze, y, najważniejszą końcówkę.
Doczytaj scenariusz.
Y, proszę mi y, nie przeszkadzać. Y, ja odpuszczam tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A nie zrobiłem znaku krzyża.
Amen.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Proszę powiedzieć.
Amen.
O właśnie. Wysławiajmy Pana, bo jest dobry.
Mojego miłosierdzie trwa na wieki.
Pan odpuścił, chociaż coś nie sądzę, tobie grzechy. Idź w pokoju.
Bóg zapłać, a co ja miałem odmówić jako pokutę?
Dlatego ta, tak, tak wygląda właśnie pokuta.
Co ja miałem za, na pokutę odmówić?
Trzy razy wierzę w Boga. Proszę teraz...
Wierzę w Boga, wierzę w Boga, wierzę w Boga.
I dziękuję.
Dlatego też y, teraz przejdziemy do y, studia. Y, y, tak, o, proszę nie kaszleć, bo naprawdę koronawirus teraz jest i każdy chodzi y, y, spięty, czy go zarazi, czy nie. Y, y, przejdziemy sobie teraz do... Tak wyglądała y, pokuta święta w kościele rzymskokatolickim, dlatego za chwilę przejdziemy sobie do naszego y, pięknego studia, by omówić y, plany na y, dalszy rozwój y, rzymskokatolickiego kanału Wnuczek Gałgan. Y, Także y, tak zwany wielki powrót w wielkim stylu y, wnuczka Gałgana z, y, z
I wielkie rozpoczęcie Zenka Henryka.
y, tak, kolaboracji z Zenkiem Henrykiem, moim dobrym kolegą, który niestety, y, nie wiem, czy to jest kaszel palaczy, czy koronawirus, jestem w maseczce dalej. Dalej, y, Boże, uchroń mnie przed pięć G i koronawirusem. Niestety on już y, zdycha, to nie wiem, co mu się dzieje. Wrac- Wracając, y, y, plan na rozwój y, wnuczka Gaug- y, kanału Wnuczek Gałgan jest jasny. Dalej robimy poradniki i przypomnienia podstawowych rzeczy z mszy y, świe- no, w obrębie całego kościoła rzymskokatolickiego.
Mszy kościelnej się mówi.
I, i skamlej tam skamlej.
Pajacu jeden.
Y, y, no, wiecie, co będziemy robić. Y, y, muszę zadzwonić po karetkę, bo niestety y, bo niestety y, Zenek Henio już y, y, chyba zaczął gryźć y, kwiaty od spodu, od, od korzeni y, i zaczyna wegetować.
Chyba wygitowałem.
Dlatego też y, ja muszę szybko kończyć ten...
Mam okres, ale wegetacyjny. <laughs>
M- y, zwariował, muszę szybko dzwonić po karetkę, dlatego szybko kończmy ten odcinek. Mówił dla was y, wnu- y, Marcin Gałgan z kanału Wnuczek Gałgan y, y, i y, Zenek Henryk, właśnie, nie mogę zapamiętać swojego imienia. Y, proszę się teraz nic nie odzywać, bo ja y, mówię uroczyste wam y, szczęść Boże.
Idę.